Cześć, witam, Jacek Sierżyński z tej strony. Dzisiaj temat fotograficzny, ale troszkę w filmowym wydaniu. Sporo osób mnie pyta, jak robię swoje backstage'e, jakie filmuję i uwieczniam. Szczególnie, że są z takiej ciekawszej perspektywy. I tak się składa, że są one zrobione kamerką 360. Urzekło mnie to w tej technologii, że skadrować można już po fakcie. Gdzie wcześniej korzystałem z kamerki GoPro i oczywiście jakość z GoPro jest fenomenalna. Ja akurat miałem wersję 6, gdzie na przykład w wersji 7 i 8 stabilizację zrobili tak genialną, że naprawdę nie ma potrzeby kupowania gimbala. Więc firmy produkujące gimbale dla GoPro chyba idą z torbami, dlatego jakość naprawdę z kamerek sportowych teraz jest bardzo wysoka. Ale co to Insta360 robi? No ja akurat zdecydowałem się na kamerkę insta360 One X, która wydaje mi się jest taka i najporęczniejsza, ale też ma wygląd taki, że nie rzuca się w oczy, jest bardzo dyskretna, na czym mi zależało, ponieważ jak fotografuję jakieś reportaże czy sesje, nie chcę, żeby przyciągały uwagę bardziej niż na przykład obiektyw, którym celuję tak naprawdę do swoich klientów, więc to też jakoś odciąga uwagę, dlatego chciałem coś, co nie będzie przyciągało wzroku. I GoPro ma też kamerę taką 360, ale niestety jest ona dosyć sporych rozmiarów, nawet większa troszkę niż GoPro. No i wszyscy znają ten kształt GoPro i wiedzą, jak ono wygląda, dlatego od razu myślą o tym, że dodatkowo są filmowani. A chodzi o to, żeby jednak nie zwracało to takiej uwagi na siebie. Stąd mój wybór właśnie padł na tą kamerę Insta360 One X. Obecnie też się pojawiła nowsza wersja tej kamerki, nazywa się insta360 One R, ale już jest ona zrobiona na wzór GoPro. I to właśnie nie za bardzo mi się podoba. Jest to naprawdę ciekawe rozwiązanie, bo już jest uszczelnione do 5 metrów, więc nie trzeba jakiejś dodatkowej obudowy. I też ma konstrukcję modułową, czyli można z kamerki 360 przerobić na kamerkę akcji. Dodatkowo jest jeszcze fajny moduł jednocalowy, który przewyższa jakością GoPro. Z tego co pamiętam, kręci w 5.7K, więc naprawdę jakość fenomenalna. No i duży sensor w końcu, więc kadry z ciemnych miejsc czy w gorszych warunkach oświetleniowych naprawdę będą miały wysoką jakość. No i dodatkowy zapas, że tak powiem, rozdzielczości.
Ale wygląd ma właśnie taki GoPro, a nie tego szukałem. Stąd mimo że Insta360 One X jest już chwilę na rynku i troszkę słabszej jakości tego obrazu w porównaniu do najnowszego brata tutaj z tej serii, wydaje mi się, że jest to ciekawsze rozwiązanie. No i możecie też znaleźć do tej kamerki sporo różnych akcesoriów. Osobiście korzystam z niewidzialnego selfie sticka. Naprawdę świetna sprawa. I tu jest właśnie dla mnie olbrzymia przewaga tej kamerki w stosunku do takich kamerek sportowych, że mając na takim niewidzialnym selfie sticku, idąc na przykład na wycieczkę i trzymając takiego kijka, nie jest on w ogóle widoczny. Kamera powoduje softowo i sprzętowo, że jest on niewidzialny, dlatego wygląda, jakby kamera lewitowała, czy to przed nami, za nami, czy obok. Dlatego świetne rozwiązanie. Dodatkowo mam taki selfie stick 3-metrowy, dzięki któremu mogę nagrać ujęcia prawie jak z drona, nie mając takiego urządzenia, więc w miejscu, gdzie na przykład nie można używać dronów, bo jest zakaz, na przykład w niektórych parkach, jak w Bieszczadach czy w Tatrach, no to możecie takiej kamerki użyć bez problemu i macie ujęcia, których normalnie byście nie mogli nagrać. Oczywiście przyciąga trochę wzrok, bo mając taki długi kijek, wszyscy patrzą, co to jest zamontowane na końcu, ale właśnie no nie widać, że to jest taka tradycyjna kamera. Co do minusów kamery, na pewno jest jakość obrazu. Jeśli porównacie, że kamerka Insta360 One X ma rozdzielczość 5,7K w 30 lub 25 klatkach na 360 stopni obrazu, a GoPro czy tam inne kamerki akcji mają 4K, często już w 60 klatkach lub 50, a te kamery łapią około 100 kilkunastu stopni, 112, 120, no to jednak widać tą przewagę właśnie kamer sportowych, że jakość naprawdę będzie fenomenalna i taki materiał ze zwykłej kamerki sportowej możecie nawet użyć w jakiejś lepszej produkcji. W przypadku tej kamerki Insta360 ona bardziej jest skierowana do mediów społecznościowych, dzięki czemu możecie sobie taki kadr ustawić w pionie, w poziomie czy w kwadracie już po fakcie, czy samo też ujęcie, na czym mi najbardziej zależało. Ponieważ jak filmuję zza kulis, czyli taki backstage, nigdy no nie wiem dokładnie, gdzie będę stał, ponieważ cały czas się przemieszczam, przesuwam, przestawiam fotografowane pary czy modelki. No i nie mam czasu myśleć o tej dodatkowej kamerze. Oczywiście można założyć GoPro na przykład na stopkę w aparacie, no ale wtedy załóżmy robię kadry pionowe, no już automatycznie tracimy jakość, ponieważ jeśli ten obraz potem odwrócimy do pionu, no to niestety po bokach będziemy mieć czarne pasy. Oczywiście można by kręcić w 4K i to obcinać, no ale to też jest taka dodatkowa zabawa. Dlatego nie zawsze ten kadr jest taki, jakbym chciał. Nie zawsze widać na przykład mnie, czy fotografowaną osobę, czy krajobraz. Dlatego w tych kamerkach 360 podoba mi się to, że mogę skadrować po fakcie, czyli mogę pokazać na siebie, na fotografowaną osobę czy motyw. Dlatego ma to olbrzymią swoją przewagę, mimo utraty tej troszkę jakości, więc no, wszystko zależy, czego się szuka. Jeśli myślicie o właśnie kręceniu takich zza kulis, może się fajnie sprawdzić. W przypadku kamerki takiej sportowej czy zwykłego aparatu, jeśli postawicie z boku, no cały czas musicie mieć na uwadze, że trzeba pilnować, czy jednak jesteśmy w kadrze tego obiektywu. Co do kamerek 360 odpada właśnie ta dodatkowa rzecz. Też minusem pewnie dla sporej ilości osób może być wielkość nagranego materiału, ponieważ waży on dosyć sporo. W przypadku filmów 5-7K w 30 czy 25 klatkach zajmuje on dosyć sporo i na przykład na karcie 128 giga mieści się mniej więcej około 2 godzin materiału. Więc nie jest to jakoś tam dużo, nie jest też mało, ale no, wydaje mi się, że zyskuje się coś więcej, dlatego ten materiał na pewno sporo waży i z krótkiej wycieczki naprawdę trochę giga się przywozi, a nie jak z telefonu Full HD czy coś, dlatego trzeba mieć to na uwadze, kupując taką kamerkę. Dużym minusem dla większości osób, i to jest chyba taka największa wada też tych kamer, oprócz tego, że ten materiał zajmuje dużo, jest obróbka. W przypadku GoPro 360 czy właśnie Insta360 dostajecie dodatkową aplikację. Z tych dwóch kamer wydaje mi się, że Insta360 ma tą obsługę dużo łatwiejszą, szczególnie że korzystacie na przykład obrabiając czy to na iOSie, czy na Androidzie, możliwość kadrowania dzięki żyroskopowi w telefonie. Czyli wystarczy kręcąc samym telefonem, ustawiacie kadr, który chcecie widzieć. Fajna sprawa, szczególnie jak macie fotel obrotowy. Można świetnie te ujęcia szybko skadrować bez problemu. Domownicy czasem dziwnie patrzą, ale naprawdę efekt obróbki jest fenomenalny. I to jest właśnie ten dodatkowy krok, który dochodzi. Dlatego mając zwykłą kamerkę sportową, zgrywacie materiał, możecie go od razu przesłać lub pociąć i tam dodatkowo się nim zająć. W przypadku kamerek 360 trzeba ten materiał najpierw przerobić, odpowiednim softem, wywołać no, plik taki zjadliwy dla zwykłego programu do obróbki jak Adobe Premiere czy Final Cut i dopiero wtedy możecie go obrobić, czyli ten dodatkowy krok dochodzi, który jest dosyć długi, jeśli nie macie zbyt szybkiego komputera. I są pluginy do Adobe Premiere, gdzie możecie od razu wrzucać ten materiał, ale wtedy jest taka zabawa przekadrowywaniem. I powiem Wam, że naprawdę to jest czasochłonne, nawet jeśli ma się wprawę. Dlatego wydaje mi się, że na apce w telefonie dużo szybciej się to robi i wygodniej. Chociaż też ważne, żeby mieć ten telefon w miarę dobrej mocy, czyli jakiś z nowszych modeli, bo też chwilę trwa taka konwersja potem już z pliku takiego obrobionego na format czy to MP4, czy jakiś inny już w tej jakości takiej zjadliwej dla tych programów do obróbki filmów. No i taka już też mniejsza wada to na pewno zużycie baterii. Na pewno jest ono wyższe niż w takich kamerkach sportowych. Tutaj już na takich lekko zużytych akumulatorach, czy to oryginalnych, czy zamiennikach, no to około tak 20-30 minut bez problemu. Jeśli kupicie nową baterię, no tutaj do Insta360 One X są fajne w wersji zimowej, oryginalne, no to one nawet potrafią do godziny czasu wytrzymać. Nawet w takich zimnych warunkach, jak na przykład jakieś narty czy wspinaczka górska, to świetnie się sprawdzi. I w tym przypadku wydaje mi się, że warto akurat kupić te oryginały, a nie zamienniki, bo czasem rozładowuje się w najmniej oczekiwanym momencie i zauważyłem to, że mimo tam już częstych aktualizacji oprogramowania, niestety nie zachowuje tego materiału, który jest nagrywany w trakcie, kiedy bateria padnie. No to jest, wydaje mi się, minus, bo wydaje mi się, że w GoPro zapisywało to. No tutaj już nie pamiętam, więc to by trzeba było dokładnie sprawdzić. Akurat co do jakości wykonania, wydaje mi się, że kamerka jak na swoją cenę jest w sam raz, chociaż jest dosyć delikatna, jeśli ktoś chce montować na jakichś dodatkowych uchwytach. Ona ma mocowanie statywowe, więc można przyczepić ją prawie wszędzie i też za pomocą takiego przejściówki takiej na GoPro też możecie montować wtedy w uchwytach. Jedną rzecz trzeba pamiętać, że te uchwyty, jeśli będą zamocowane bezpośrednio do kamerki, mogą powodować, że będą naprężenia. I widziałem już na Facebooku, na różnych grupach, ale też na YouTubie, jak ktoś wyrwał to mocowanie, więc nie wygląda, że można, szczególnie, że kamerka jest dosyć wysoka. Dlatego w tym przypadku polecam dokupienie takiej ramki firmy Ulanzi. Można nawet na naszych aukcjach bez problemu teraz znaleźć, tam w kwocie około 48 zł taki zestaw od razu z osłoną na soczewki.
I dzięki temu możecie być spokojni, że takiego mocowania nie wyłamiecie, bo w tej ramce od razu macie mocowanie GoPro, czyli możecie ją mocować na kasku na przykład, czy innych uchwytach do GoPro. I też ramka akurat jest niewidoczna na nagraniu, więc z tym nie ma problemu. No i na pewno praca w deszczu, czy przy jakiejś tam wodzie, no tu trzeba uważać, bo ta kamera akurat nie jest wodoodporna, tak jak ta wersja najnowsza R. Ale można dokupić obudowy i są dwie wersje. Jedna Adventure Case, to jest taka bardziej chroni tam przed zachlapaniem i uderzeniem. Minusem jej jest to, że dosyć ciężko do tej obudowy się tą kamerkę wsuwa. Jest troszkę kroków, żeby to włożyć, a też minimalnie strata jakości jest, dlatego jeśli chcecie mieć materiał jak najwyższej jakości, no to lepiej się robi bez tej obudowy. No ale wtedy narażamy się, że taką soczewkę uszkodzimy, no a wtedy wymiana przez producenta no już nie będzie niestety taka tania, jak na przykład wymiana obudowy takiej dodatkowej. No jest jeszcze jedna obudowa Dive Case, czyli taka typowo do nurkowania. Ona jest tam już też sporo droższa i z tego co widziałem wsuwa się do niej bardzo łatwo. Niestety ma soczewki takie dosyć duże, wygląda bardziej jak takie rybie oczy po bokach. No i niestety no już zajmuje sporo miejsca i też ta jakość już nie jest to, jak jest bez tych obudów, dlatego no, trzeba wybrać wtedy co lepsze. Wydaje mi się, że jeśli ktoś by miał stosować rzeczywiście w deszczu czy w wodzie, no to wtedy lepiej kupić Insta360 One R i tam już macie tą wodoszczelność od wyjęcia z pudełka, tak jak w przypadku kamerek GoPro, gdzie od wersji 5 są wszystkie uszczelniane. Z dodatkowych bajerów, które można dokupić, jest taki uchwyt, nazywa się to Bullet Time. Przyczepia się to razem z tym niewidzialnym selfie stickiem i dzięki temu możecie zasymulować tak jakby dron okrążał was, czy jakiś tam motyw, nad którym kręcicie za pomocą właśnie tej rączki, to jest taki bardziej uchwyt, więc naprawdę świetnie się sprawdza. W zestawie no, nie ma ładowarki, ale otrzymujecie za to kabelki, które umożliwiają przyłączenie zarówno do telefonu, jak i do komputera. No i tak oczywiście, żeby naładować. To też fajny futerał. Jest może nie jakiś tam zaawansowany, ale jest bardzo prostej konstrukcji, mięciutki w środku, żeby soczewki chronić. Ma pasek, więc możecie sobie kamerkę powiesić na szyi, a kamerka naprawdę jest bardzo lekka, więc łatwo ją trzymać nawet w jednej ręce, mając długi selfie stick, dlatego wydaje mi się, że też tutaj wygrywa nad takimi zwykłymi kamerkami sportowymi. W międzyczasie tam widzieliście kilka ujęć właśnie z tej kamerki. Mam nadzieję, że Wam się podobają. Postaram się w przyszłości też uwiecznić i umieścić parę filmików właśnie z tej kamerki, z backstage'a, zza kulis, jak pracuję z klientami, z modelkami, żebyście mieli okazję ocenić, czy rzeczywiście jest to praktyczne. Ja obrabiam te filmiki często słuchając audiobooków, czy słuchając jakiejś muzyki, bo naprawdę na telefonie jest to dosyć fajne i przyjemne. Ciekawe jest to, że możemy właśnie ten obraz widzieć dookoła, co się nas dzieje. No i samo to, że nie widzicie selfie sticka, no naprawdę to jest genialne i powoduje, że ten materiał całkiem inaczej wygląda, jakby operator koło was szedł i jeszcze stabilizacja w tej kamerze jest naprawdę świetna. Może nawet troszkę lepsza niż w GoPro 7 i 8, bo tutaj no jednak kamera ma większy materiał, że tak powiem, do wycięcia, że tak powiem, jeśli chodzi o stabilizację i naprawdę wygląda to bardzo płynnie. Jeśli macie jakieś pytania, no to piszcie śmiało w komentarzach, myślę, że będę w stanie tutaj troszkę pomóc. No i dajcie znać, czy wolicie jednak kamerkę taką standardową, sportową, czy jednak myślicie troszkę o takiej kamerce 360, szczególnie że obecnie YouTube i Facebook pozwala już umieszczać takie materiały. Jeszcze raz dzięki wielkie, pozdrawiam, no i cześć.